Co do sojuszy, mieliśmy także Fatal 4-Way, gdzie walczyły zawodniczki, a wokół ringu stały ich sojuszniczki, partnerki tag teamowe itd., itd. I chociażby walczyła w tym meczu sama Alexa Bliss, a przy ringu obecna była Charlotte Flair. I generalnie walka w ringu przebiegała pomyślnie, że tak powiem, aż w końcu zaczęły się zawodniczki wplątywać. Tam Raquel Rodriguez chciała pomóc Roxanne Perez, jednej zawodniczce jakoś tam coś ruszyła nogą, żeby tamta nie mogła przypinować, czy samej Perez, żeby dotykała liny i pin się nie liczył. Została zaatakowana, potem skontrowała. Koniec końców zwycięsko ze starcia tej czwórki, która stała obok ringu, wyszła Charlotte Flair. Charlotte odwróciła też uwagę, przepraszam, zawodniczek w ringu, co wykorzystała Alexa Bliss, która przypiła swoją przeciwniczkę, więc w taki właśnie sposób Charlotte pomogła Alexie zwyciężyć w tym meczu. No dość ciekawy tag team nam się zawiązał, dość ciekawy sojusz. Alexa miała dość wymowną koszulkę We Are Not Friends i potem jeszcze mieliśmy taki segment króciutki na zapleczu, gdzie właśnie pozowały Charlotte z Alexą i Alexa z Charlotte pokazywały ten napis, który był na koszulce Alexy, sugerując, że są sojuszniczkami, ok, ale nie zostaną przyjaciółkami, nie będą koleżankami. Jest to jakby dla osiągnięcia większego celu i są bardziej wspólniczkami, niżeli coś ich łączy jak przyjaźń.